Witam Was bardzo serdecznie, tutaj Kielomaniak. I czas na gry treningowe dośrodkowania. Zaraz zajmiemy się poziomem brązowym. dwa tysiące punktów. W tym ćwiczeniu musisz wejść z piłką do wyznaczonej strefy, aby aktywować cele, po czym dośrodkować za pomocą przycisku X. Aby trafić cel przy bliższym słupku, użyj mniejszej siły. Aby trafić przy dalszym słupku, przytrzymaj przycisk nieco dłużej. Aby trafić cel znajdujący się na skraju pola karnego, wyceluj L S w stronę linii wyznaczonej krawędź pola. Masz osiem prób na trafienie celów. No dobra, no to co? Próbujemy. Messi myślę, że będzie dobry. Sprawdźmy sobie jeszcze kto inny, kto tu jeszcze zasługuje na takie miano. Mimo wszystko wolę Messiego, ponieważ w wielu innych atrybutach jest dość dobry. Dobra, zaczynamy. Już próbujemy. Dobra, w miarę coś tam poszło. Trochę nam to marnie idzie, no ale... Ale się nam udało. Trzy razy plus bonus daje nam sześć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt jeden punktów, czyli przebiliśmy trzykrotnie nasz pułap, w którym dostawaliśmy premię do poziomu srebrnego. Dobra, ja z Messi idziemy dalej do poziomu srebrnego. To ćwiczenie jest bardzo podobne do ćwiczenia na poziomie brązowym. Zmiana polega na tym, że dośrodkować musisz jeszcze przed dotarciem do strefy dośrodkowań w sytuacji, gdy chcesz wrzucić piłkę w pole karne przed dotarciem na pozycję do wykonania zwykłego dośrodkowania. Musisz przytrzymać naciśnięty przycisk L B i nacisnąć przycisk X. Masz osiem prób na trafienie wszystkich trzech celów. No dobra. czterysta osiem punktów. To nam trochę nie wyszło. siedemset sześćdziesiąt. Trochę nie trafiliśmy. Mamy jeszcze parę szans. Ups. Trochę dokładniej. Niestety nam się nie udało. Spróbujmy jeszcze raz. Troszeczkę wszedłem na bok.
Nie wiem, co jest grane, ale... Ale nie mogę sobie uderzyć w ogóle. Aha, już wiem, o co chodzi. Robiłem błąd. Z tym, że trzymałem przycisk sprintu. A tak nie wolno. Jak zwykle znowu została ostatnia próba. Nie wiem, czy mi wyjdzie. O Jezu. Daję sobie jeszcze jedną szansę do trzech razy sztuka. Dobra. Pierwsze koty za płoty. Została nam tylko jeszcze najmniejsza tabliczka, którą mam zamiar trafić. Teraz było tylko, że przekroczyłem. Dobrze, udało się nam. Do trzech razy sztuka, jak to się mówi. Cudów my to nie zrobili. pięć tysięcy czterysta dwadzieścia trzy punkty na dostępne dwa tysiące. Gratulują nam jak zwykle. Przechodzimy do poziomu złotego. Dobra, jedziemy. Poziom złoty. Jeśli stukniesz dwukrotnie przycisk X, twój zawodnik wykona niskie dośrodkowanie. Jeśli stukniesz przycisk X trzykrotnie, piłkarz pośle dośrodkowania po ziemi. Na potrzeby tego ćwiczenia wspomaganie dośrodkowań zostanie ustawione na ręczne. Postaraj się umieścić piłkę w jak największej liczbie koszów i trafić jak największą liczbę celów. No zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Dobra, dwa naraz trafiłem, ale mi nie zaliczyli. Ups. Dwa i pół tysiąca. Ajej, mam jeszcze osiem prób, nie ma się co zawodzić. Ajejaj, chciałem przechytrzyć system. pięć prób. Dobra, już się tak nie bawię.
Mam jeszcze trzy próby. Powiem wam szczerze, że pasuje trafić. Ale nie w bramkę. Dobrze, mamy ostatnią próbę i pasuje ten wynik zwiększyć. Niestety. Udało się nam przejść siedem tysięcy siedemset osiemdziesiąt punktów. Czyli poziom złoty ukończony. Próbujemy sobie jeszcze dośrodkowanie, wyzwanie treningowe. W tym zadaniu twoi koledzy będą stali przy krótkim bądź długim słupku lub będą gotowi do wbiegnięcia w pole karne. Obrońca zawsze bierze jednego z nich do pokrycia. Wykorzystaj umiejętności nabyte na poprzednich trzech poziomach. Poślij piłkę do, do, do wolnego zawodnika i postaraj się zdobyć bramkę lub trafić cel. Więcej punktów staniesz za podanie lub do wolnego zawodnika, a jeszcze więcej za bramkę lub trafienie w cel. Dobra, no to próbujemy. tysiąc punktów padło. Ale bramki zrobić coś nie możemy. I brameczka. Oj, niedobrze było. Tu trzeba trochę się skupić. Ale źle podałem. Moi zawodnicy są dosyć bystrzy, także jest, jest gol, drugi. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Ale zepsułem. To był błąd malutki. dziewięć tysięcy, za chwilę przekroczymy stóweczkę. O Boże. jedenaście tysięcy punktów. Nam Casillas wszystko wyłapuje. Niedużo brakło. dwanaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt. No, samolub zamiast sam chciałem sobie uderzyć. trzynaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt. Musiałem go trochę odepchać.
Myślałem, że będzie gdzie indziej bieg. czternaście tysięcy pięćset. Przynajmniej pasuje mieć poziom klas... poziom yy, zawodowiec, bo to trochę wstyd. piętnaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt, szybko trzeba podać, jeszcze uderzyć. Nie zdążyłem niestety. piętnaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt jeden punktów na trzydzieści tysięcy, czyli jesteśmy za połową, a do klasy światowej trochę nam brakuje. No dobra, to było tyle w tym odcinku. Jeśli wam się podoba, łapka w górę, jeśli nie, łapka w dół. Od razu z komentarzem, dlaczego tak jest. Dzięki, pa!